No witam wszystkich e, widzów. Jeżeli macie problem z kosą, że nie chce odpalać lub e, gaśnie e, bez ssania, teraz ma na przykład ssanie, klapka zamknięta i jak tak przełączycie, to gaśnie, to problem jest, że e, nie dostaje ona paliwa. I teraz co robicie? Wykręcacie gaźnik tutaj na dwie śruby. Tutaj odkręcacie linkę gazu i tutaj wyjmujecie tutaj tą linkę. Potem jak gaźnik macie wyjęty, odkręcacie takie cztery śruby od spodu, śrubki, i ukazują się takie membrany. No i właśnie przyczyną waszego gaśnięcia jest głównie, znaczy między innymi taka membrana i w takim stanie ona powinna być normalnie prosta, no nie taka sparciała. Czyli tak, kupujecie taki zestaw, jest to, to i jeszcze dwie takie podkładki ze znanego portalu. Wymieniacie to na pewno, ale jeszcze co potem? Piła, ta kosa wymaga regulacji. I teraz tak, tu macie regulację od wolnych obrotów tą śrubką. To tutaj sobie regulujecie wolne, ale jak, jak jeszcze nie chce piła, gaśnie na tych bez ssania, jeżeli gaśnie, to tutaj macie taką iglicę i tu, kurczę, nie ostrzy mi, tu jest taka zaślepka gumowa, wyjmujecie tą zaślepkę, wydłubujecie i tam jest taki mały, mały wkręcik, iglica i to wykręcacie, po prostu parę obrotów wykręcacie i wtedy kosa dostaje więcej paliwa. Iglica jest podniesiona i dostaje więcej paliwa. I już po prostu gaśnięcie powinno się skończyć, bo u mnie, u mnie to, to zadziałało. Potem y, po prostu gazujecie kosą i tutaj, tu jest taka śrubka i to jest śrubka od wysokich obrotów, od dawki wysokich obrotów. I tą śrubką y, po prostu, żeby mieć wyższe obroty na, na gazie, ją po prostu odkręcacie tak samo.
O, tu jest ta śrubka tak, takim. Ona we wszystkich gaźnikach jest w tym samym miejscu mniej więcej. Tutaj tak z boku. I to jest od wysokich. Czyli, ale głównie, żeby, żeby dostarczyć więcej paliwa i żeby nie gasła kosa, to po prostu trochę iglicę podnosicie. Tutaj to wyjmujecie i odkręcacie tą małą śrubeczkę, która jest na końcu. Bo możecie to też wykręcić sobie to całe, bo to jest iglica w takiej jakby obudowie. To też się da wykręcić całe. Nawet jest wygodniej, jak to wyjmiecie i tą iglicę trochę wyciągniecie. Także to tyle. Teraz jeszcze pokażę, jak ona odpala i, i tego. Bez ssania normalnie. I tak powinna, jak już jest ciepława, to już bez ssania. No i to w sumie tyle, co chciałem przekazać. Dzięki, cześć.